Dobry dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz. Dlatego, że teraz czas wypuścić kury. Jest rano, jest zimno, <laughs> ale kury są ciepłe i już przebierają nogami, żeby tylko wyjść z kurników. Moja zielona nóżka srebrzystoszyja dzisiaj spała w tym kurniku i widzę, że rano już jest na wybiegu. Sama sobie, słuchajcie, potrafiła otworzyć drzwi. Trochę mnie to martwi. Ale dobrze, wypuszczamy. Jaki kolor wyjdzie pierwszy? Ja stawiam na czarną. Tak jest. Czarna jak zawsze pierwsza. Czarna jak zawsze pierwsza. Słuchajcie, moi mili, taka nowość. A mianowicie kurczaki, które były w tunelu foliowym, już są razem z kurkami tutaj, z kochinami i wychodzą. I wychodzą, one są strasznie dzielne, bardzo grzeczne. Jest, jest najmniejszy, <laughs> zobaczcie. One są bardzo dzielne, ponieważ już potrafią same na noc wrócić do kurnika. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ jest to pierwsze pokolenie kurek, którego ja nie muszę osobiście każdego wieczoru szukać gdzieś po krzakach i pakować do kurnika. One bardzo ładnie do tego kurniczka wchodzą same. Śniadanie, śniadanie. Tutaj widzę, że w karmidłach jeszcze jest coś do zjedzenia. Jak wygląda sytuacja uniosek? Woda jest, jedzonko jest. Trawkę wczoraj wam nakosiłem, także macie. Narzekać nie można, no jedynie, jedynie temperatura nie jest najprzyjemniejsza. Nie można zapominać również o najmłodszych członkach tego stada.
Halina i jej dzieciaki mają ten komfort, że nie muszę ich wypuszczać na zewnątrz. Mają wystarczająco dużo miejsca tutaj w tym kurniczku. A z uwagi na to, że temperatura dzisiaj nie sprzyja spacerom, więc pozostawię je tutaj w tym kurniku. Ale słyszę, że Alicja już się bardzo dobija, więc, więc idę ją wypuścić. Jeden z widzów, niezły żartowniś, przysłał mi taką, przysłał mi taką uprząż do wyprowadzania kurki, do wyprowadzania kurki na spacer. Ale jak widzicie, taka uprząż może służyć tylko, żeby wkręcać gości, że z kurkami wychodzimy na spacer, bo kurki w, w takich rzeczach chodzić nie chcą. Ale przysłał mi również inną rzecz, którą spróbuję wam pokazać, która również jest tylko, jak to się mówi, dla jaj, ale że śmieszna, to trzeba przyznać. A mianowicie taki kask lotniczy chyba, słuchajcie, <laughs> dla kurczaka. Ja oczywiście nie będę go w nim puszczał, ale zdjęcie, ale zdjęcie można zrobić. No już ci to zdejmuję, już malutki, już ci to zdejmuję. Także Mateusz, dziękuję za dobry humor, dziękuję za śmieszne gadżety. Jednak one nadają się tylko i wyłącznie do tego, aby powiesić je sobie w przedpokoju, na haczyku lub gdzie tam kto ma jakiś haczyk na przykład z kluczami, bo do użytku codziennego raczej nadawać się to się nie nadają. Patrzcie, co ja tutaj niosę. Sponsorzy dzisiejszego odcinka. Tak, tak, bo też idziemy zobaczyć, co tam słychać u pana mecenasa.
A u pana mecenasa robi się pomału kolorowo, słuchajcie. Po zimie przyszła wiosna i czas, aby się tutaj troszeczkę zazieleniło, zażółciło. Justyna i Mateusz Berezowscy są jednymi ze sponsorów dzisiejszego odcinka. Justyna i Mateusz, dziękuję Wam za dobry, za dobry humor, za dobrą energię, jaką tutaj przesyłacie do kurnika Kazika, bo to właśnie dzięki Wam mogliśmy zrobić tutaj rewie mody wśród kur i kurczaków, przymierzalnie, kasków <laughs> i uprzęży do wyprowadzania kurek na spacer. To oczywiście z przymrużeniem oka. Justyna, Mateusz, serdecznie Wam dziękuję. Kolejnym sponsorem dzisiejszego odcinka jest Juliusz i Anastazja. Tak chyba dobrze pamiętam. Anastazja i Juliusz są widzami, którzy powracają. Bardzo się cieszę, słuchajcie, bo nie wszystkich mam możliwość obserwować w komentarzach. Ewentualnie być może występujecie pod jakimiś innymi nazwami, więc nie wiedziałem, czy oglądacie jeszcze Kurnik Kazika, czy nie oglądacie, ale teraz już wiem, ponieważ Anastazja i Juliusz zasilili tutaj fundusz kurnikowy swoją cegiełką, także serdecznie Wam dziękuję, serdecznie Was pozdrawiam. Kolejną osobą, która jest tutaj już z nami od jakiegoś czasu, jest pani Anna, pani Anna K. Pani Aniu, pani również serdecznie dziękuję za cegiełkę. To już któryś raz z kolei. O! A że sezon, a że w tej chwili jest sezon na kwiaty żółte, to u pani Ani właśnie takowe zakwitły. Nową osobą, która się tutaj pojawia w loży V I P-ów i promotorów, jest Szymon. Szymon Z. Yy, nie pisałem nazwiska, ponieważ nie otrzymałem upoważnienia do pokazywania nazwiska, więc w taki sposób cię, Szymon, wpisałem. Szymon Z zakupił u mnie jajeczka kochinów karzełków, a że zapłacił, dorzucił po prostu do kwoty za jajka małą cegiełkę dla kurek <laughs> albo na gazik dla Kazika, to Szymon również trafia tutaj. Szymon również trafia tutaj do loży V I P-ów i promotorów na prawe skrzydło do pana mecenasa. Pan mecenas rozgrywający.
No i co? Jak pan mecenas, jak pan mecenas znajduje nową lożę V I P ów i promotorów? Eee, tak, tak, bo loża znajduje się w nowym miejscu. Nie wiem, czy wszyscy, czy wszyscy wiedzą, czy nie, ale w tej chwili musiałem ją troszeczkę przesunąć z uwagi na to, że tutaj stoi ten garaż, ten budynek gospodarczy. A i pan mecenas troszeczkę jakby odmłodniał nam po wiośnie, co? Zauważyliście, czy nie? Że tak troszeczkę liczko mu się zmieniło. No ale nic, już tak teraz całkiem na poważnie bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, szczególnie osobom, które wspierają Kurnik Kazika. Jeśli chciałbyś y, znaleźć się tutaj w tej loży V I P ów i promotorów, bo otrzymuję od widzów takie zapytania, a co trzeba zrobić, żeby się tutaj znaleźć? Wystarczy, że przeczytasz opis pod filmem i tam wszystko jest wyjaśnione. Znalazło się również kilku takich, którym się to bardzo nie podoba, że tutaj ta loża stoi. Nie podoba się yy, ta cała inicjatywa, a przecież wystarczy oglądać Kurnik Kazika, żeby wiedzieć, że jest to pomysłem i inicjatywą widzów. Więc jak ja bym mógł teraz zlikwidować yy, tą całą instalację zwaną lożą V I P ów i promotorów? Przecież nie mógłbym tego zrobić po tym, jak te osoby, które, których imiona, nazwiska czy też pseudonimy się tutaj znajdują, wsparły Kurnik Kazika. Tak czy inaczej, raz jeszcze serdecznie dziękuję i dla Was wszystkich oczywiście wielkie, ale to wielkie brawa. Ta sprawa jest taka, że przez ostatni weekend zasypaliście mnie, zasypaliście moją yy, pocztę, albo inaczej mówiąc komunikator. Tak, chyba komunikator to będzie lepsze sformułowanie. Zasypaliście mnie po prostu wiadomościami. Mój messenger pęka w szwach. Sacrebleu! Zaklął szpetnie książę pan, kiedy zobaczył, ile wiadomości spłynęło na messenger Kazika. Ja nie jestem w stanie, no nie jestem w stanie, zarzuciliście tym razem tak, że nie jestem w stanie nawet chyba tego wszystkiego przeczytać. Ponad dwanaście tysięcy widzów na kanale. Nie wiem, ile tych wiadomości przyszło, ale wyobraźcie sobie, jeśli <laughs> napisało, jeśli napisało was chociaż jedna czwarta tych widzów, to to jest, jakby nie było, ile? Ponad trzy tysiące wiadomości. Ja dziękuję wam, to jest strasznie miłe, że tak do mnie piszecie. Będę musiał teraz odgrzebywać swoją skrzynkę <laughs> No nic. Takie uroki, takie uroki życia. Co tutaj się dzieje? Tutaj są jakieś jajka. Ty tutaj też siedzisz. Zauważyłem ostatnio, że kurki coraz chętniej niosą się w tym kurniczku. A jak wygląda to dzisiaj? O, jest tęczanka. Zobaczcie, tęczanka sobie siedzi. Nie będę jej przeszkadzał. O, zwróćcie uwagę, że tęczanki... Gdzie jest druga tęczanka? Tam jest, że tęczanki mają ciemne dzioby. Więc to potwierdza moją hipotezę. Ta tęczanka też ma ciemny dziób. To potwierdza moją hipotezę, że kurczaki z fali młodej zbrodni są właśnie po tęczankach. Zresztą sugeruje to, sugeruje to ich barwa. Ja wam ich teraz nie pokażę, bo one się po prostu gdzieś skitrały. Nawet nie wiem, gdzie one są. Tam siedzą gdzieś. Widzę je. Siedzą tam w krzakach. Więc teraz wam ich nie pokażę. Ale tak, potwierdziła się moja hipoteza, że fala młodej zbrodni w połowie oczywi- oczywiście pochodzi właśnie od tęczanek. To miejsce już znacie na pewno. Znajdujemy się w mojej piwniczce, <clears throat> w której przechowuję jajka oraz inne, jak widać, likwidy i nie tylko. Dziś mam do przygotowania wysyłkę. Wysyłam jaja lęgowe od karzełków, karzełek kochin. Tak więc muszę porządnie przygotować je do drogi, tak aby w transporcie nic im się nie stało. Jak widzicie, ja zawijam każde jajeczko z osobna w papier toaletowy, mięciutki. Ktoś kiedyś, kiedy ja sam kupowałem jeszcze jaja lęgowe, ktoś kiedyś przysłał mi jajka zapakowane po prostu do wytłoczki, bez żadnej dodatkowej osłony i te jaja przyszły do mnie po prostu popękane, dlatego ja, nauczony doświadczeniem, a lepiej uczyć się na cudzych niż na własnych błędach, nauczony doświadczeniem staram się tak zapakować jajka zawsze, aby zniosły podróż z jakimś tam minimalnym ryzykiem, że coś, że coś im się stanie. No już nie wiem, co musieliby robić z tą przesyłką, żeby te jaja popękały, ponieważ oprócz tego, że, że są w takiej wytłoczce, <clears throat> każde jedno jajeczko osobno zapakowane, To oprócz tego ja jeszcze wkładając tą wytłoczkę do kartonu, w którym będę wysyłał te jajka, dokładnie obkładam dookoła, tak aby, tak aby nic im się nie stało. <clears throat> Jeden z widzów właśnie zamówił u mnie jaja lęgowe. Ja mam w zwyczaju dokładać zawsze odrobinę więcej niż było zamówione. Zwykle dokładam około dziesięć, dziesięć procent, czyli na dziesięć jaj jedno jajo jest gratis. Ale z uwagi na to, że ten widz zapłacił za jajeczka troszkę więcej, to ja również ze swojej strony będę chciał mu to jakoś y, zrekompensować, czy też wyrazić w ten sposób swoją wdzięczność i wyślę mu po prostu cztery jaja w gratisie. Zawsze wysyłam, tak jak mówię, więcej, w razie gdyby się potłukły jednak, albo w razie gdyby coś tam złego wydarzyło się podczas inkubacji, to tutaj masz cztery jajka dodatkowe. O, teraz zapakuję to do kartonu i jadę na pocztę, żeby je wysłać. A w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich widzów. Mówił do Was Kazik. <laughs> Poszedłbym dziś dawać w gazik. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku.